Jest Tony Hawk.
Siemanko. A gdzie to jest?
W tamtę stronę. Prawie się wywaliłem.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Cały?
Nagrałam!
To kolano, widzisz? Prawe.
Jesteś zadowolony? Ale się wyjebałem.
Idę na chwilę na ławkę. Nie boli.
Ja się naprawdę zmartwiłem o ciebie.
Nie, bo się obrazi, do domu pojedzie.
Widzisz, kolega się zmartwił, a ty? <laughs>
Co mi powiedziałeś dzisiaj, jak się dziewczynka wywróciła, jakbyśmy na kawie? Że nie można mówić, że boli, tylko mówić nie boli i jest lepiej.
Ona miała 6 lat, ja 36.
Które boli kolanko?
Tu mnie boli.
Pokaż. A pokażesz nam, co tam?
A odsłonisz?
O ja! Patrz, sine jest.
Nie no, jest, jest. A weź palca.
No jest, kurwa, mówiłem.
Jezus.
Idziemy po kawę, idziemy tam. A ty się nie odzywaj. Całą drogę.
O jak boli, o jak boli.
Dobra, wyłącz.
<laughs> Dobra, to zrobimy przerwę w nagrywaniu, idziemy na razie na ten, na tamten drugie, nie?
Tak, tak. Gdzie jest kolejka?
Którego chcesz energetyka? Te z regału nowe? Tigery?
No.
Brzoskwinę czy truskawkę?
Brzoskwinę.
No, tu są.
Pokażę mi się pieniądze. O kurwa! O!
Ale bydle. No i co chyba tam mówiłeś, nie?
Znowu masz mleko na nosie, jak ty to pijesz? Chyba może tej kropki leci.
A.
No bo właśnie to jest specjalnie takie odpowietrzenie, żebyś się nie ochlapał całkiem chyba, nie?
No to super działa.
Pająk.
Aha.
No pierwszą przeszkodę już widziałem, no.
Tak?
Tu była przeszkoda.
A no to czuję, że pojeżdżone chyba, co?
No, ale idę zobaczyć, idę się przejść.
Nie, bo patrzy między autami, że o, tu była przeszkoda, tu była przeszkoda. Jak Niemiec przyjeżdża do Wrocławia po wojnie. O, tu strzelałem. Tam była baza. A tamten skatepark przy Wrocławii, to trzeba było na wschód słońca przyjść, człowiek.
No, no rano po prostu.
To jutro o 5 rano. Jesteśmy tam.
To bądźcie.
Kurwa, was ile ma?
2 lata będzie miało za miesiąc.
No i jak wstajecie?
Jak on wstanie?
No ale jak wstaje?
Z krzykiem. <laughs>
Widzisz? Ale się...
Efektownie.
Jakieś perony tam są.
Kurwa.
Co tam było?
Mrówek.
Pełno mrówek na mojej kawie.
Moje aparaty.
O Jezus!
Zrób jej ładne.
Nie da się. Jeszcze od dołu ja mam drugą brodę.
Postaram się. Co masz?
Drugą brodę.
To dobrze, im więcej, tym lepiej. Zajebisty klimat jest, misiu.
Tu jest spoko, patrz, tak.
Jest, spoko.
Te słońce i tylko ta ściana, nie masz samochodu, nie?
A pojedziesz bez koszulki?
Nie zaczyna boleć nadgarstek. Ja już nie chciałem wam nic.
Nie!
Zjadę sobie chociaż.
Adi! <laughs>